Dwóch jeszcze co najmniej, bo jeden się spali.
Ładnie, ładnie.
Macie
O, S1mple!
Aj,
Nie!
Kurde. Aha.
Oho. On ci słyszał.
Nie słyszał.
O!
Ja.
To przez pati patitka.
Ja.
Bo Polaki Under, musieli skrócić coś.
On jest tam blisko, tutaj w ogóle tak bardzo blisko. Jezus Maria.
Ach, stoi i bejtuje.
A ty co w smoku stoisz?
Ale wy...
Ale nice try, dobrze było.
Jakby to dziwka, dzi myszka, dzi <laughs> dziwka, myszka dziwnie odbija.
Co, taśmę znalazłeś?
Takie kobiety to ja szanuję, no. Mm.
A nie, bo nie umiemy.
Co?
Aha.
Dobra, ta gra jest głupia. Nie, nie gram w nią. Kurde, to jest za lag.
Dostał granatem, dostał granatem.
Nieważne. To ja dostałem granatem.
X D. Spokój mi da.
Ale mu główka wystawała.
Krzesło dwóch.
Gdzie ostatni?
Krzesło.
Jestem nieśmiertelny. Gościu. Jakieś beczki będziesz mi tutaj za plecami rozwalał. A, zapomniałem, że mam jeden ammo w szocie. Ach. Zapomniałem, że jestem... Kurde, że ja jednak życie nie tracę, ale amunicję tak.
Czy to nie jestem ja? Nie, nie jestem. Jestem, to jestem ja. To są moje zwłoki. To jest... O co biega? To jestem ja, słuchajcie, patrzcie, kiedy e, wchodzę w tryb z pierwszej osoby, znikam dlatego, że jestem tutaj, ale kiedy wracam, to to jestem ja. Dlatego targa go we mnie.
My jeszcze to przegramy, nie?
No. Ale tak, tak się nie mówi.
Tak się nie mówi.
Skąd to zwątpienie?
Ja to tak zawsze.
A, Izak Toxic.
Ja mam.
Ej, Tetris jest!
Tetris, Tetris.
Jakim cudem?
Jest, so, y, dżungla.
Dżungla.
Ty sam jesteś.
Tak. A to jest będzie.
O, już myślałem.
Już.
O, też heada dostał.
Heada dostał, nie ginie. A,
Nie bo...
Ręka mi spadła, bo- Słucham?
Zbanowałeś mi Rage'a i wziąłeś
Po co ty w ogóle gadasz o mapie teraz, facet?
No ręka mi spadła na biurko, kurde, bo
Ale na Mirage'u nie podjazdu nie mieli,
Tak.
odwróciła się do góry i spadła.
No i co z tego?
No bo chciałem tak machnąć, tak wiesz, tak po francusku, że jestem zdenerwowany i spadła mi tak, kurde.
W środek overpassa to mówisz o mapie. Ale co dostał, co dostał. O jaki warzywniak!
Popatrz, popatrz, ej, czekasz, ej. Czekasz? Dobra.
Jak ani jeden strzał nie wleciał.
Dzięki, że
I wy też biegnijcie.
O kurde, trenowane.
Max nie ma.
Ventrum! Ventrum jest, Ventrum! Obity, pięćdziesiąt ma. Jezus Maria, ile on żył. Ja zaraz strzelę sobie tutaj, wejdę do Ventruma i będzie byto, byto od razu.
Dobra, ja
Jest, jest, jest coś B, biało, biało jest B.
No, wjeżdżają.
Ja na micie pod wentu, pod went.
Czemu to jeszcze nawet?
Na buście!
O, bydle.
Kurwa, ład!
Na buście ostatni był.
Nie, to ja sobie zapisuję te fragi, bo ten bait był dobry.
Co tu jest?
Gaszę to.
Przejdę, nie przejdę.
Gaszę. Chcesz? Co to wjechał? Co to wjechał? Idiotyczne C S G O! Nie zgasiło mi smoka, widzieliście to? Jakbyśmy przez tę rundę przegrali.
Nie wyskakuj. Wyskocz.
sześć H P mu zostawiłem, nie?
Lolality, kurwa, ty, ty Lolality.
No sześć H P mu zostawiłem, nie wierzę. sześć H P.
O Jezu. Co to było, ty? Co to jest?
Chcesz zacząć gierkę na rozgrzewkę?
Co? Nie no, możemy wystartować już. Strzeliłem, strzeliłem w ogóle w grill, nie? Boże.
Bez auta zaczynamy. Bo ja taką podjąłem decyzję. Dłużej spadł.
Ociesz kurde blade ty! Jak się zlękłem, nie?
dziewiętnaście K P Magala za W W.